W te wakacje, jak w każde wakacje, najbardziej czekam na te koncerty artystów, których jeszcze nie znam.
Pierwszy koncert, na który czekam najbardziej i czekam na niego już po raz drugi w życiu, ale z drugiej strony całe swoje życie, to jest oczywiście koncert Beyoncé na Stadionie Narodowym.
Takim pierwszym przystankiem, no to oczywiście Męskie Granie dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Nie mogę się doczekać i aż poprosiłem o zastępstwo w pracy, żeby zobaczyć Iggy'ego Popa na żywo.
Beyoncé. Jej nowa płyta, która ukazała się rok temu, czyli Renaissance, to jest trochę nowe otwarcie w jej karierze, bo ona po raz pierwszy tak się bawi tym, co robi na scenie. Do tej pory Beyoncé znaliśmy jako panią generał, która od początku do końca wykonuje swoją wizję w super precyzyjny sposób. A teraz, jak ja patrzę na to, co się dzieje na tej trasie, ja widzę po raz pierwszy kobietę, która bawi się, która się śmieje, która pozwala sobie na błędy i jeszcze do tego te błędy nawet podkręca i później je powtarza. E, czegoś takiego jeszcze nie było.
Scena trzysta pięćdziesiąt siedem, na którą bardzo serdecznie zapraszam wraz z Mają Piskadło. Młode zespoły się będą prezentować na niej, Fanka Sanki między innymi, między innymi Konrad Słoka, będzie tam też Ludojad, także naprawdę jest na co czekać i co oglądać.
Będę patrzył w tym momencie na te zespoły, które kiedyś tam usłyszałem być może z płyt, albo i nie, albo na przykład widzę ich nazwę po raz pierwszy, ponieważ wtedy możemy się wyedukować, a ta edukacja nas nie boli.
Tash Sultana, no to to jest wydarzenie, będzie, mam nadzieję, ogień, chociaż wydaje mi się, że tutaj nie trzeba do tego przekonywać. To jest wulkan energii, że tutaj dzieją się rzeczy magiczne, że instrument zmienia się za instrumentem i, i jeżeli ktoś tego nie widział, to powinien zdecydowanie to zobaczyć, bo to jest, to nie jest już muzyka, to jest, wydaje mi się, swego rodzaju przeżycie mistyczne i, i bardzo serdecznie zachęcam właśnie do, do zobaczenia.
Chciałem zwrócić wszystkim uwagę, że dwoje bardzo oryginalnych polskich muzyków, czyli Nosowska i Błażej Król, połączyli siły w to lato i zagrają razem. Ja sobie ostrzę na to zęby.
Joseph, między innymi fantastyczny szkocki wokalista, który w tym roku debiutował. Maverick Sabre, też świetny chłopak, on akurat nie jest ze Szkocji, tylko z Anglii. I, i dużo innych ciekawych takich okołoelektronicznych sytuacji. Róisín Murphy na przykład, która we wrześniu wydaje płytę Hit Parade.
To, co się dzieje na tych festiwalach za sprawą muzyki, za sprawą takich artystów, o których powiedziałem, no to to jest magia w czystej postaci.
Dlaczego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jeździ się jeszcze na festiwale? Szczególnie jeśli po pierwsze jest ich tak dużo, a po drugie to nie są tanie rzeczy. Co tych ludzi tam przyciąga? I, i też po prostu pogadać o, o muzyce z ludźmi, którzy chcą tej muzyki razem słuchać, bo to jest jednak mimo wszystko przede wszystkim przeżycie.